Dzisiaj jest Boże Ciało, znajdujemy się na łące, którą wsiewaliśmy w marcu z Miłoszem i właśnie przyszliśmy zobaczyć. Mam tutaj butelkę kontrolkę i tak no mniej więcej jest równa, tak jak ta butelka, ta trawa. Także, a wiem, że jak jest 10 centymetrów jakby miała, to już kosić na 6, wtedy ona się bardziej rozkrzewi. No, także już jest czas, już dawno był czas, ale dzisiaj jest 11, to będziemy kosić już 15, te wszystkie łąki, to tam po kaszolu. Wszystkie łąki to będziemy kosić, bo to są w pakiecie, że już po 15 czerwca można kosić, to i razem to wykosimy i będzie odrastało. Dobra.
Powiem Ci, że jest gęsta.
Jak to jest?
No jest.
No bo ona... Właśnie niektóre są takie jakby szersze gatunki. Chodź zobacz tu, Ela, jest takie fajne.
Ale szczawiu też troszkę jest, wiesz?
Patrz, a to jest taka jakaś trawa taka długa, a wąska. I taka w kupce jakby rosła. A ta już jest, zobacz, nie? Inna.
Mhm.
Także to są różne kostrzewy, różne turzyce i szczaw jest, jakby ktoś chciał.
I szczawik jest.
No i ziele jest też, ale niedużo. Fajnie, to było nawożone, bo to nie jest ekologia.
I lebioda jest.
Lebiotka jest. Było nawożone i fajnie ten. Fajnie to wschodzi. Także będziemy kosić tutaj i zobaczymy, co z tego dalej wyniknie.
Może szczawiu to narwać?
Na pewno będzie ładnie, bo jest widać już, że jest przy takiej suszy, jak teraz była, że tutaj ładnie się to wszystko tak przyjęło. Także będzie tutaj. To jest tak widać tam wyżej, tutaj jest teren niski, tam są bobry pozastawiane, także teraz sprzymierzeńcy, bo mamy tamy, potamowały, taka retencja przy źródle, można powiedzieć, bo stąd zaczyna woda spływać do morza, więc tutaj jest zatrzymana teraz przez bobry, dzięki Bogu. Okej.
Tutaj jest troszeczkę mniejsza, ale też ładna.
Zobacz.
No.
Czyli ona ma jakieś 30-40 centymetrów. 40.
To
Wszystko na raz, ale powiem ci, że krowy będą się zajadać.
może być perzuwa, wiesz?
No.
Ale fajne. Zobacz, tu jest jeszcze większe.
Ło, butelki nie widać. Gęsta.
No, zobacz, tak z góry, jak to ładnie wygląda.
No.
Tam jest jaśniejsze, to co było kiedyś ciemniejsze, to teraz jaśniejsze. No. Tutaj było zdjęcie robione, jak wschodziła trawa, to po prawej stronie od słupa, teraz jest jaśniejsze. To tam było właśnie pierwsze tak jakby wzeszło, bo tam ciągnikiem jeździłem do drzew. No tam drzewa wycinaliśmy i właśnie ładnie tam zeszło. A teraz widać, że tu jest ładniejsze, a tam troszkę gorsze. No tylko fakt też dużo dało deszcze te, co padały, też bardzo dużo dały. A teraz tutaj to jest mieszanka gorzowska, którą kosiliśmy. Ale koło połowy maja pewnie, nie? Jakieś 2 tygodnie temu, do 3. No i tutaj mogę wejść też pokazać. No, też jest dużo. Patrzcie, kurczę. No. Zostawiłem tutaj raz skosiliśmy tą mieszankę, zostawiliśmy na drugi pokos. Z ciekawości, jest rzadko posiana na pewno, bo 30 parę kilo siałem na hektar. No i to ziemia była troszeczkę jeszcze niewyrobiona, że tak powiem, to też ma na pewno duży wpływ. No i trzeba wapno dać. Tutaj było dawane wapno właśnie pół tony na hektar takiego kredy wysokoreaktywnej. No i tu też jest nawożone, więc jak widać jest fajnie. No i pogoda teraz sprzyja, bo jest ciepło i wilgotnie. Więc no, mamy nadzieję, że tutaj na tym się dużo zyska w paszę. Tu jeszcze chciałem pokazać żyto ekologiczne, bo miałem sporo komentarzy, że w ekologii to tylko kasę się bierze, ale chodzi o to, że jest zysk z hektara. Czy ja daję nawozy, czy nie daję. Mam na pewno dopłaty ekologiczne, mam zwykłe dopłaty, no i czy rolno-środowiskowe i z tego też powstaje zysk. A ekologia to nie jest tak, że jest byle co, aby rosło, no bo też to jest zadbane, no fakt, troszkę nawet ładniejsze tutaj wyszło te żyto nam, nie wszędzie tak jest, ale jest. Będzie z tego plon, także na pewno też coś skorzystamy.
Kurde to. No i mała zmiana planów. Dzisiaj piątek, 12 czerwca. Jednak koszę, bo jest dużo, dużo czasu. Teraz jeszcze mama od 15 będę miał inne łąki. Będę chciał to zbelować. No zobaczcie, fajnie, naprawdę fajnie. Jest sporo ziela w tym siewie, ale jest to, ja to nazywam, że to jest bardzo duży potraw, taki gęsty. Duży, gęsty potraw, także coś z tego będzie. Nawet fajnie, naprawdę dużo tego urosło. Koszę jakieś tam 5 cm, może 6. Także żeby to się właśnie teraz to dostanie powera, bo jest przycięte, przystrzyżone i pójdzie ostro do przodu. No i dzisiaj belujemy z kolegą moim Przemkiem. Pomaga mi. Będziemy mieli 6 belek. Zaraz pokażę, jak wyjdziemy. No i tutaj już jest belowane. Wyszło 6 belek, hektar 50. To dużo czy mało? Dużo. I bierzemy się, zbieramy. Dużo wyszło 6 bel, dlatego że to jest takie pielęgnacyjne, koszenie pielęgnacyjne, żeby to właśnie ściąć jak najwcześniej, żeby odrastało, żeby się rozkrzewiało mocniej. Także tam nie ma szału w plonie, ale jest, no ale jest. Ale jest plon, jest plon, jest siano, jest pasza. No i tu następne będzie, zobaczymy jak z deszczami, mówię, to jest mokro, wilgoć, także powinno być ok. No, to jest właśnie bela kiszonki z łąk sianych. Ona jest już w miarę taka przeschnięta fajnie, także tylko krótka i dobrze się zbiła. Także jak widzicie, pierwsza część filmu z innej perspektywy. Także kto tam może, to podziękujcie Oli, że się zgodziła nagrywać mnie. To też myślę, że to fajny pomysł był. Nie sam nagrywałem, tylko mnie nagrywała, także serduszka proszę w komentarzach dla Oli i pozdrawiam. Do zobaczenia.